Polska Gola. Stawiamy na dobrą zabawę.
Wciągnąć brzuchy! Musicie dać z siebie wszystko! Prezes patrzy. Jak nie dacie z siebie wszystkiego, to żaden nie zrobi tu żadnej kariery. O, burza idzie. A tego na treningu nie było.
Oj, coś czuję, Rysiu, że my wreszcie coś zarobimy.
Panowie, prezes patrzy, no. Trochę energii, coś tu musimy pobiegać, no.
A czemu oni nie grają, tylko dyskutują?
Strategię omawiają.
Strategię? Jaką strategię?
No w końcu ksiądz. Może chce, żeby czysto grali.
Gąsiorek. Przy telefonie. Gąsiorek, jak cię złapią za rękę, to może to nie twoja ręka.
Natürlich.
Tęcza biało-czerwoni, tęcza biało-czerwoni, tęcza biało-czerwoni, tęcza biało-czerwoni.
Mów!
Mecz będą grali. Zakłady przyjmują.
Kurs jaki?
Nach Berlin, panie prezesie. Nach Berlin.
Gąsiorek, ty musisz kask poluzować, bo ci krew do mózgu nie dopływa, głąbie. Ja się pytam, kurs zakładów jaki?
No a jak dajmy na to, sędzia będzie przekupiony i ten puchar przypadnie komu innemu. Hmm?
Ale kto przekupi? Przecież ja sędzie go opłacam. A pół dnia tutaj na pana czatuję.
No i niepotrzebnie, bo akurat jestem zajęty.
Nie, ale potrzebnie, potrzebnie. Pan poczekaj, ma pieniądze do wydania.
To nie można było tak od razu zacząć? Najważniejsze, że jest na kogo postawić. <laughs>
Pan prezes chce tyle kasy postawić na naszych zawodników?
Coś ty zgłupiał?
Polska Gola. Stawiamy na dobrą zabawę.